Dagmara Kaźmierska w niedzielę miała po raz kolejny stanąć na parkiecie Tańca z Gwiazdami, ostatecznie jednak musiała zrezygnować z programu. Przyczyną tej decyzji była kontuzja, której nabawiła się podczas treningów. Jak na te informacje zareagowali internauci? W sieci zawrzało, a zdania są podzielone. Udział Dagmary Kaźmierskiej w Tańcu z Gwiazdami obił się szerokim echem w mediach. Internauci mieli sprzeczne wizje dotyczące jej scenicznych występów w tanecznym show. Jednak wiele osób zasiadało przed odbiornikami, by zobaczyć, czym tym razem zaskoczy ich celebrytka. Nie trudno było zauważyć, że przez problemy z nogami jej choreografia nie była tak spektakularna jak innych uczestników, a sama królowa życia otrzymywała mało głosów od jury. Udawało się jej jednak przechodzić do następnych odcinków. Zawdzięcza to głosowaniu widzów, którzy chcieli, by utrzymała swoją pozycję w programie jak najdłużej. Niestety, jej występ w ubiegłą niedzielę był tym ostatnim. Celebrytka jednak nie odpadła, a zrezygnowała z udziału w Tańcu z Gwiazdami. Swoją decyzję argumentowała problemami zdrowotnymi, których nabawiała się podczas wcześniejszych treningów. Są na tyle doskwierające, że nie jest w stanie tańczyć. Przed kilkoma dniami Dagmara Kaźmierska utyskiwała na bolące żebro, które, jak wyjaśniła, jest pęknięte. Zdradziła wówczas, że do kontuzji doszło podczas treningu. A uraz znacznie ją ogranicza ruchowo. Nie trafiła pani Iwonka, bo nie mam lekceważącego stosunku. Mało tego, od tygodnia mam pęknięte żebro i robię dobrą minę do złej gry. Poza tym pani Iwonka nie wie, jakim ja okupuję to bólem codziennym, bo nawet mam problemy z chodzeniem, a co dopiero z tańcem, powiedziała w rozmowie z Pomponikiem. Wygląda na to, że kontuzja, której nabawiła się Dagmara Kaźmierska, jest na tyle dokuczliwa, że celebrytka tuż przed emisją kolejnego odcinka Tańca z Gwiazdami postanowiła odejść z programu. Na Instagramie wyjaśniła dokładnie całą sytuację. Przychodzę do was z bardzo smutną wiadomością, przynajmniej dla mnie, muszę zrezygnować z programu Tańca z Gwiazdami. Niestety, z tym żebrem jest tak ogromny problem. Mam problem nawet z oddychaniem. Całą noc nie spałam dzisiaj. Jednak nie dam rady dalej. Przepraszam was, jeśli was zawiodłam, bo wiem, że chcieliście, żebym doszła do finału, powiedziała na nagraniu. Zobacz także, Taniec z Gwiazdami. Musiał skrytykował Kaźmierską. Później ją przeprosił. Informacja o rezygnacji Dagmary Kaźmierskiej z Tańca z Gwiazdami dla wielu osób było zaskoczeniem. Jak na tę decyzję zareagowali internauci? Okazuje się, że zdania są podzielone. Część użytkowników ubolewa nad jej odejściem z programu. Jednak pojawiły się również głosy wyraźnie cieszące się z tej informacji. W sieci wyraźnie zawrzało.